Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dziś chciałem wam przedstawić kilka inwestycji, które moim zdaniem mogą dość fajnie zachować się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. E, no też jesteśmy aktualnie na początku tego roku przy dość fajnych spadkach. E, cały czas jest zimowa wyprzedaż, mm, mieliśmy problemy z tym C S-em, więc te ceny są dosyć niskie. Na SkinsMonkey kupisz i wymienisz swoje skiny. Strona nie wlicza cen naklejek oraz floatów do wartości skina. Jest też event świąteczny, który codziennie pozwala wam odbierać różne nagrody, od ticketów do losowania skinków, e, po więcej bonusu do wpłaty, no oraz skinki za darmo. Jest też progress bar, za którego wykonywanie dostajecie skiny, e, no i tutaj cały czas się to zwiększa za po prostu działanie na stronce. I jeszcze z kodem RAFIKOS macie do pięciu dolarków przy pierwszej wymianie oraz trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty też z kodem RAFIKOS. Zaczynamy od skrzynek, które moim zdaniem są teraz naprawdę fajnie wycenione niektóre. I no jest to spowodowane tym, że no liczba tych otworzeń spadła, dwadzieścia trzy miliony w tym miesiącu, e, no a jest to spowodowane znowu tym, no, że ci gracze odchodzą od tego C S a w stosunku chociażby do premiery C S A dwa, no to mamy te spadki tych graczy. Mm, no i wiecie, kiedy Valve coś zacznie dodawać, to fajnie to liczba graczy może wrócić, te otworzenia znowu mogą się zwiększyć. No i dobra, przejdźmy sobie. Zaczynamy od dwóch takich klasyków moich, czyli skrzynia załamania, skrzynia ukąszenia węża. E, one pod, je rozgrywamy pod to, że wejdzie nowa skrzynka, no i naj-, najprawdopodobniej skrzynia załamania wypadnie z aktywnej puli dropów i zaliczę sobie pika. Ukąszenie węża będzie już najstarszą skrzynką, więc też dzięki temu wzrośnie, e, więc gramy pod to, e, ale też Fracture wydaje mi się, że ciekawa skrzynia nawet pod long terma trzymać. E, Mamy tutaj kostki, te najnowsze skrzynki mają rękawice, więc to nawet taki ciekawy long termik moim zdaniem. E, lecimy dalej, skrzynie z fajnymi kosami. Mamy tutaj chromy i jak sobie zobaczymy, to chromy trójki bardzo fajnie się otwierają, e, no prawie pół miliona, więc tutaj fajnie sobie górują po środku tych, em, skrzynek w miarę drogich, powiedzmy sobie, no bo te już dziewięć złotych to trochę tam to kosztuje. Dalej mamy skrzynię gammy, kolejne z fajnymi koskami, skrzynię rewolweru, no która też te ceny ma naprawdę przyjemne, e, a kostki mamy fajne. Tutaj mm, możemy sobie między innymi kara-, Karambit Blue Gem, więc to myślę, że będzie w przyszłości otwierany za taką cenę. E, no i jeszcze skrzynia Pryzmatu dwa. I tutaj też bardzo fajnie się to otwiera, tylko musimy znaleźć. Jak widzicie, fajnie się to otwiera, e, też te jej ceny spadły. Oprócz tego jakaś skrzynia, y, strefy zagrożenia. E, moim zdaniem to wszystko po prostu, co jest tańsze, e, też jest fajną opcją. Dalej inwestycje, które mogą zrobić po prostu lepsze procentówki niż te skrzynki. No i tak powinno być przy założeniu, że tutaj Kopenhaga tego nie zniszczy i nie będą, i kolejna seria naklejek znowu nie będzie po prostu bez tła, bo wtedy no to lipa, e, i walną te rzeczy. No ale dobra, zaczniemy sobie od początku, od Sztokholmu, który też mm, dość fajnie się lepi, e, więc to jest na pewno duży atut. No i wydaje mi się, że kurczę, Sztokholm w pewnym momencie może fajnie wywalić w górę.
E, mamy tutaj tak, no i tu praktycznie wszystkie te kapsuły mają jakiś tu potencjał oczywiście, e, najbardziej, no to moim zdaniem oczywiście kandydat, e, no i tutaj pretendencik legendy. No legendy niestety mają kilka miejsc, znaczy mają kilka naklejek, które blokują te sloty. Tutaj na pewno atutem jest cena, więc jak ktoś ma mniejszy budżet, to w to bym się kierował. Pretendencik też spoko oczywiście, no tutaj mouse jest no, z Paryża no bardzo u-, uziemił <laughs> tą, że tak powiem, kapsułkę, ale mamy też Movie Starsy, mamy Big, które spoko wygląda, North, Pain, Astralis, więc dalej myślę, że i tak spoko. Dalej mamy Antwerpik, e, no i tutaj te ceny wyglądają dużo niżej. Mm, no i dobra, lecimy. Kandydat moim zdaniem najlepszy, e, tak pod inwesty. No i te ceny tu są fajne, nie? Więc Antwerpik myślę, że naprawdę przyjemnie to wygląda. Dalej mamy legendy, które no, trzymają się tych pięciu złotych. Tu też dużo będzie zależało po prostu, czy Cloud nine się dostanie, jakie będzie to Cloud nine na Kopenhadze. <clears throat> No bo gdyby C nine się na przykład nie dostało, no to kurczę, wtedy naprawdę to poleci do bardzo wysoko. Pretendent tutaj Imperial, który na pewno ma, będzie musiał ciągnąć to, no i też dużo będzie zależało, czy na, na Kopenhadze będziemy mieli jakieś zielone naklejki, no bo jeśli nie, to, to myślę, że naprawdę fajnie. E, sam Imperial, ale, ale i ta kapsułka. No i Paryż, tutaj tak naprawdę tak risky, że w sensie jak ktoś to zainwestuje i Kopenhaga mu siądzie, wydarzenia stricte też C S-owe, powrót graczy i tak dalej, to widzę w tym roku fajny potencjalny wzrost na tym. Ale jeśli się nie ułoży, no to <laughs> wiecie, będzie to chodzić po kilkadziesiąt groszy. Więc no tutaj taki dość risky sytuacja. Dalej przelecimy sobie naklejki, no i tu bardzo dużo będzie zależało od tego, które dus-, drużyny się dostaną na tą Kopenhagę. E, no te, które dostaną się, no to, e, po prostu ich ceny obecnych naklejek spadną, te, które nie, no to wystrzelą, e, na pewno w short termie tak to się stanie. E, no i kurczę, e, wydaje mi się, że Sztokholm przy tej ilości nalepień jest bardzo ciekawy. Mówię tu o holofoliach. Kurczę, raczej bym się celował w te trochę tańsze. Na pewno G dwa tam fajnie się lepi. E, to jest jeden z takich rzeczy, więc raczej tu bym szedł w te tańsze rzeczy. Jak ktoś chce pod, pod riski trochę, pod takie short-termowanie, no to można kupić te wybrane drużyny. Natomiast pod long terma no, mia-, brałbym po prostu te drużyny z dużym fanbase'em. Też pamiętajcie, że niektórych już nie zobaczymy, nie na przykład Kopenhagi nie zobaczymy, Outsidersów nie zobaczymy, więc to taka inwestycja długoterminowa jest, y, wydaje się spoko. Y, no i w-, tak właściwie w tym odcinku to by było na tyle. W sumie głównie skupiliśmy się na tych rzeczach trochę bardziej bezpiecznych. Y, no i co? Napiszcie, co myślicie, w co wy będziecie szli w tym roku. Dzięki za dziś, do następnego, cześć, pa pa.